Ukisiłem ogórki. A nie pokazywałem? No to już Wam pokazuję. Cześć, siemanko. Postanowiłem sobie dzisiaj zrobić surówkę. Jaka to surówka? Kiszone ogórki. I to pokażę, jak najprościej zrobić, bo chyba prostszej surówki nie ma. Takiej robionej. Więc mamy sprzęcisko. Będę pokazywał po kolei. O, chrzan. Oczywiście, ja już sobie oskrobałem. I czosnek. Czosnek jest ważny. Chrzan jest po to, żeby były cały czas twarde. Czosnek daje takiego aromatu. Wrzucę kilka, w sumie na razie 4, tak na oko. Mam tutaj jeszcze z własnego ogrodu koperek, bo takiego się nie kupi chyba. Też wrzucę na dno. I co? Wciskamy ogórki. Dobrze, żeby były wciśnięte, a nie o, takie mi rosły, nie? To takie granaty. Ale ja tam docisnę zaraz. Widzicie, takie malutkie, no nie poszły w tym roku. Im mniejsze, tym lepsze. Takim na przykład. Tam ręki nie wsadzę, ale poszło. Oj, oj, oj. Wrzucę jeszcze chrzana, tak żeby było. I te wszystkie maciupkie. Chwilunia, chwilunia. Tam jest jakiś. O, już jest les. A dorzucę czosnku. Dobra, teraz co? Jeszcze mam jednego badyla. To go dam na górę gdzieś tutaj. Wcisnę go. To jest koperek, jakby ktoś nie wiedział. I teraz trzeba to zalać wodą. Ja tutaj mam przygotowaną wodę. Litr, bo w czajniku tak pokazało. I taką łyżkę, jakby ktoś nie wiedział. Bo kiedyś szukałem, jaką łyżkę trzeba wsypać soli. Taką łyżkę soli, pobełtać. No i zalewamy to wszystko.
Mam nadzieję, że starczy wody. Troszeczkę mało. Bez obaw. Spoko. Mam nadzieję, że nie za dużo. Nie, one powinny tak być. Taki słoik kupiłem. Nie zamykam, nie zamyka się tego, to po prostu trzeba postawić. I to już za kilka dni będą małosolne, a później już będą normalnie kiszone. Mam jeszcze kilka, ale mam jeszcze jeden słoik, także zrobię jeszcze jedno. A Wam życzę miłej zabawy, fajnego dnia i dobrych ogórków. Polećmy z drugim słoikiem od razu. Chrzan, czosnek. To jest liść porzeczki. Tam stamtąd urwałem. Takie puzzle są nieraz, nie? Koperek. Zerwę stąd. Sklepowy.
Tym razem jest woda mineralna gotowana ze sklepu. No, patrz pan, znowu zabrakło. Muszą być całe zalane. Okej. I tym dekielkiem można nawet przykryć. Podczas kiszenia i tak go wysadzi, także spoko. I to tyle.